Napiszcie, czy jestem słyszalny. Czy mnie też Facebook widzi i słyszy? Cześć, słuchajcie. Witam w takim razie serdecznie. Cieszę się, że mamy w ogóle zasięg, bo jestem poza Warszawą, jestem tak naprawdę głęboko na Mazurach, koło Olecka. Mamy w ogóle dzisiaj święto, środek majówki, mam nadzieję, że wypoczywacie. Napiszcie, skąd w ogóle klikacie, czy udało wam się gdzieś w ogóle uciec z waszych <laughs> miejsc kwarantanny, czy też macie takie przyjemne i ładne miejsce, takie jak ja teraz. Czy słyszycie w ogóle w tej chwili? Mam nadzieję, że słychać ptaki, które śpiewają dookoła mnie od rana. Słuchajcie, dzisiejszą kawę chciałbym zrobić bardzo krótko. Właśnie dlatego, że będą problemy z połączeniem właśnie przez to, że jest schowany na Mazurach. Obawiam się, że właśnie też internety nam nie pozwolą na to, żeby dobrze ta kawa się nie odbyła. No, naprawdę jestem na krańcu świata. Chciałem mimo wszystko uciec z tego wszystkiego. Słuchajcie, ostatnią kawę mieliśmy raptem tydzień temu i od tego czasu dużo się jakby na rynku nie zmieniło, poza tym, że zamknęliśmy kwiecień, jakby nowych jakichś danych statystyczno-gospodarczo różnorakich nie ma, poza danymi, które dotyczą oczywiście koronawirusa, wam nawet też pokażę. Chciałem wam tylko tyle powiedzieć, że jakby no, mamy coraz więcej jakby optymizmu. Widzę Londyn, widzę Śląsk, widzę Genewa też pisze do nas. Tak w międzyczasie czytam właśnie komentarze. Więc cieszę się, że nawet jest słonecznie u niektórych z was. Powiem tylko tyle, że no, ja jestem w otoczeniu powiedzmy niczego i bardzo się cieszę, bo można, że tak powiem, odetchnąć od tego wszystkiego, od tego, że tak powiem, korona trochę szaleństwa. Jak widać, siedzę bez maseczki na dworze, co już jest dużym <laughs> osiągnięciem. Więc słuchajcie, no, od ostatniego tygodnia wiele się rzeczy nie zmieniło na rynku jakby nieruchomości, bo to się tak nie zmienia z tygodnia na tydzień. Chociaż każdy dzień, każdy tydzień jakieś tam nowości przynosi. Ja stwierdziłem, że pokażę wam dosłownie aktualizację tych dwóch slajdów, które tak na bieżąco można pokazać. To znaczy tak zwane newsy z Korona Świata, które pokazywałem.
Mianowicie jak się nam cała epidemia rozwija. No, w tej chwili dzisiaj rano, jak sprawdzałem stan jakby licznika tak zwanego, 3,4 miliona osób zdiagnozowanych z koronawirusem, z czego milion w ogóle już wyleczonych, co jest też niezłym osiągnięciem. To, co względem zeszłego tygodnia jakby się zmieniło, oczywiście to są jakieś takie zmiany, można powiedzieć, które można przypisać do wielu różnych czynników. To jest to, że wzrosła liczba nowych przypadków, które zdiagnozowano w ciągu ostatniego tygodnia. Przy poprzedniej kawie to był pół miliona, teraz mamy 0,5 miliona, 500 tysięcy, więc można powiedzieć, tempo diagnozowania rośnie. Na szczęście tempo umieralności nie rośnie w takim tempie, więc no, można powiedzieć, epidemia, no można powiedzieć, ciągle ma tą trajektorię jakby rozwoju, ale ten rozwój nie przyspiesza wykładniczo. No, można powiedzieć, tydzień temu było mniej więcej to samo, tak można powiedzieć w dużym skrócie, czyli nic nowego, ciekawego wam w tym względzie nie powiem. W Polsce w zeszłym tygodniu mówiliśmy o przekroczeniu 10 tysięcy przypadków. W tej chwili mamy ponad 13 tysięcy przypadków zdiagnozowanych. W ciągu ostatniego tygodnia ta liczba przyrosła ponad 2000 przypadków. Więc jakby no, to tempo jest stałe. Można powiedzieć, ten szczyt tak zwany epidemii się, że tak powiem, oddala cały czas, więc no, ciągle nie możemy mówić o tym, że epidemia nie spowalnia, znika i tak dalej, ale chyba się już do niej przyzwyczailiśmy, bo widać to między innymi też w działaniach, w likwidowaniu ograniczeń lockdownu, który chyba największe ma znaczenie właśnie na przyszłość. To jest chyba najważniejsza rzecz, która się wydarzyła w zeszłym tygodniu, czyli zapowiedź zniesienia od poniedziałku kilku rzeczy, to znaczy będą otwierane galerie handlowe, oczywiście z pewnymi ograniczeniami, czyli na przykład nadal będą zamknięte części takie gastronomiczne, czy tam częściowo zamknięte, no ale już sklepy ruszą w galeriach handlowych. Ruszą też hotele, też znowu z wyłączeniem na przykład restauracji, części jakichś spa, czy konferencji, ale już będzie można przynajmniej korzystać z hoteli, chociażby dla podróży biznesowych. Kolejne ograniczenie, które ma zniknąć, to jest ograniczenie, że tak powiem, obowiązku kwarantanny 14-dniowej dla osób przekraczających granice, jeżeli te osoby podróżują zawodowo lub w związku z edukacją. Co jest bardzo ważne i dla studentów, jest bardzo ważne dla w szczególności firm. Ja znam przypadek na przykład takiej kopalni PG Silesia, która jest w Czechowicach-Dziedzicach, gdzie zarząd jest z Czech. No więc w momencie, jak nastąpiło zamknięcie niejako granic, to praktycznie firma <laughs> straciła zarząd. Zarząd działał tylko zdalnie jakby przez granicę. Jakby to takie dziwne i zwariowane rzeczy kosmiczne się jakby powoli normalizują. Bardzo powoli, bardzo powoli wracamy do świata normalności.
Widać, to co widać jakby też w ostatnim tygodniu od ostatniej kawy, co się wydarzyło, to przykładowo jeżeli chodzi o rynek giełdowy, znaczy rynek giełdowy właśnie na zapowiedź otwarcia właśnie galerii no, zareagował bardzo optymistycznie, z bardzo dużymi wzrostami notowań, no ale to są takie właśnie skoki optymizmu, które no, są spodziewane. Na rynku nieruchomości cóż, no my maj zamknęliśmy nadspodziewanie, że tak powiem, dobrze. Spodziewaliśmy się znacznie gorszego wyniku całej naszej działalności, jeżeli chodzi o, jakby, że bardziej ucierpi na efekty właśnie koronawirusa. W zakresie najmu oczywiście kilka wskaźników się pogorszyło, na przykład wzrosła dwukrotnie, jakby podwoiła się liczba wypowiedzeń umów przedterminowych, liczba nowo zawieranych umów no, sięgnęła prawie 200, umów najmu prawie 200 sztuk, ale no można powiedzieć, jak połączymy to z liczbą właśnie tych wypowiedzeń i po prostu z kończących się umów, no to stopa pustostanu nam wzrosła już tak efektywnie do 7%, co jest wynikiem typowym dla czerwca, czyli jesteśmy o jeden miesiąc jakby do przodu, jeżeli chodzi o tempo pustostanu, czyli pewnie średnio rocznie o 1 punkt procentowy ten pustostan może być w tym roku wyższy. W przypadku problemów płatniczych w kwietniu no, nie napotkaliśmy jakby, ten wskaźnik jakby był podwyższony, natomiast no, w tej chwili jesteśmy na poziomie około chyba 60 tysięcy złotych nieściągniętych czynszów, z czego połowa dotyczy dwóch kamienic, które w naszym przypadku akurat mają zawsze podwyższony poziom windykacji. Więc ten wskaźnik jest wyższy od takiego typowego wskaźnika na koniec miesiąca mniej więcej trzykrotnie. Normalnie na koniec miesiąca mamy jeszcze 20 tysięcy zaległości z kilku milionów złotych czynszów, które ściągamy miesięcznie, więc ten wskaźnik oczywiście to jest promil. Jest wyższy, ale no dzięki pracy naszego zespołu no udało się go praktycznie sprowadzić do poziomu, który jest praktycznie pomijalny, więc obawialiśmy się zdecydowanie gorszych wskaźników i gorszych problemów. W zakresie transakcji na kupna sprzedaży mieszkań, no to powiedziałbym, że nasz zespół w ogóle pobił typowy kwiecień prawie dwukrotnie większym obrotem w tym roku, więc zrealizowaliśmy około 25 transakcji kupna sprzedaży, więc można powiedzieć, że w segmencie inwestycyjnym faktycznie widzimy przyspieszenie, widzimy przyrost nowych ofert, tanich ofert, właśnie wyprzedawanych przez dajmy na to, fliperów. I to, o czym mówiliśmy od tygodni, opowiadamy, to teraz zaczyna się faktycznie materializować. Widzimy, że ten przyrost liczby różnych ofert i okazji jakby jest wyższy. No więc słuchajcie, no nie przedłużając, bo nie mam jakby dużej ilości jakichś takich radykalnych newsów, że to jakaś firma upadła, o jakiś deweloper, nie wiem, się przewrócił albo właśnie się nie przewrócił. Wielu takich newsów nie mam, no Tyle podsumowując właśnie ten kwiecień, który właśnie zamknęliśmy. Szczerze, no, patrzymy z optymizmem, jak i na to, co widzimy. Jeszcze nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ok, w którą stronę jeden z tych naszych trzech scenariuszy z raportu, który ostatnio wydaliśmy, w którą stronę on idzie, w którą stronę zmierza ten rynek, jeżeli chodzi o makrogospodarkę. Więc, że tak powiem, no w tej chwili te scenariusze nadal pozostają w mocy. Przypomnę, że o tych scenariuszach, o których kiedyś mówiliśmy, że mamy krótkotrwałą burzę, mało prawdopodobny scenariusz, że mamy, że tak powiem, jesień w tym roku, taką meteorologiczną, czyli że dopiero na jesień tak naprawdę wszystko zacznie wracać do normy, no i zimę, czyli że normalizacja wróci po 2021. Moim zdaniem z tego, co widzę, raczej ten scenariusz jesieni zaczyna się materializować, czyli że w tak zwanym wysokim sezonie rynku nieruchomości i najmu zwłaszcza, czyli wrzesień, październik, listopad, już ten rynek będzie w miarę normalny. Oczywiście z kupą nowości, czyli zdalnym wynajmem i oczywiście zachowaniem różnych jakby elementów, które jakby spowodował koronawirus i walka z nim jakby, które będą wdrażane, natomiast no to już będzie w miarę powrót do normalnego rynku. Postaram się oczywiście odpowiedzieć na pytania, bo widzę, że padają. Na przykład Wojtek pyta o scenariusz gospodarczy, ponieważ wielokrotnie o nich mówiłem, to ja po prostu odniosę się do konkretnego po prostu jednej z poprzednich kawek. Natomiast to, co przynajmniej ja teraz tak, no, wczoraj miałem okazję wreszcie odpocząć troszeczkę od takiej pracy na co dzień, tej walki właściwie, bo ostatni miesiąc to bardziej przyrównuję do walki jak na jakimś ciężkim projekcie konsultingowym, a nie normalnej pracy takiej przez 8 godzin, bo to był bardzo zwariowany miesiąc. A to wczoraj, jak wreszcie miałem taką chwilę odsapnięcia i refleksji, no to doszedłem trochę do tego, że zresztą tak jak my w naszej firmie w tej chwili zaczęliśmy z powrotem jakby otwierać biura i zapraszać pracowników do powrotu do biur, bo część nawet się jakby dopraszała tego. Oczywiście z zachowaniem wszystkich znowu środków ostrożności, wymogów sanepidowskich, czyli dystanse, liczba osób na konkretnej przestrzeni, w kuchniach i tak dalej. Więc nasze biura nadal będą zamknięte na przykład dla wizytowania klientów. No to jak myślę teraz i czytałem dzisiaj rano nawet taką właśnie analizę, jak w Korei w jednym biurowcu pół piętra zaraziło się, to myślę, że to, co tak patrząc mocno trendami w przyszłość, to wydaje mi się, że to, co się na pewno zmieni, to to, że zarówno zwiększy się chyba tak naprawdę popyt na przestrzenie biurowe, ale nie dlatego, że nie wiem, więcej firm będzie chciało pracować jakby w biurach, bo raczej będziemy mieli mocny trend pracy zdalnej, ale tego nie da się realizować w 100% zdalnie, więc trzeba czasami się pojawiać w biurach. Myślę, że więcej powierzchni biurowej będzie nam potrzebne. Po prostu dla zachowania tego dystansu, obiegu powietrza, tego komfortu. I tak samo myślę, że będzie trend, który chyba już też deweloperzy dostrzegają, że chyba będziemy chcieli mieć więcej, trochę więcej po prostu przestrzeni w naszych mieszkaniach czy domach. I ten taki trend, który ostatnio był taki dość popularny trend minimalizacji, to znaczy mieszkamy w coraz mniejszych przestrzeniach, też nie wiem, w dużych miastach, to myślę, że teraz to wszystko się odwróci. Co spowoduje, że nawet takie obawy typowe dla wielu osób często wchodzących na rynek nieruchomości, które no, brzmią takie, ok, ale mamy ujemny przyrost naturalny, kurczy się liczba Polaków, no to po co nam będzie więcej mieszkań? A mi się wydaje, że no może mieszkań, może więcej nam nie będzie potrzeba, ale no po tym, co ostatnio się wydarzyło, będziemy mieć chyba więcej przestrzeni. Jak przyjdzie kolejna epidemia, to nikt nie będzie chciał w ciasnym mieszkaniu na przykład w 3 osoby na 50 metrach się gnieździć, tylko będzie chciał więcej tych metrów. Więc myślę, że akurat ta pandemia <laughs> spowoduje paradoksalnie to, że rynek nieruchomości dostanie nowego takiego, jak to mówimy na Śląsku, mam śląską koszulkę na sobie znowu, to dostaniemy, ten rynek dostanie takiego nowego szwungu, takiego kopa powierzchniowego, że ludzie będą chcieli jednak mieszkać i pracować na większych przestrzeniach, z zachowaniem też między innymi tego dystansu. Myślę, że do fajnego kopa też dostanie taki rynek, że tak powiem, drugiego domu. Teraz wam pokażę, gdzie jestem, żebyście sobie zobaczyli te Mazury, bo to jest akurat rodzinna taka bardzo przyjemna miejscówka we wsi Dworackie. Myślę, że wielu z was w tej chwili po prostu kombinuje, gdzie by sobie kupić domek, działkę albo coś takiego. Słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o taką zwartą kawkę. Myślę, że więcej dzisiaj możecie mieć po prostu pytań. Zanim zacznę na nie odpowiadać, to po prostu życzę wam po prostu udanej majówki. Udanego dzisiaj święta flagi, widać za mną flagę polską wieszoną, i jutro święta 3 maja. No i mam nadzieję, że udanego maja, całego maja, żeby to był już taki miesiąc jak ta wiosna, która już na całego zaczyna się rozkręcać, żeby to był miesiąc właśnie optymizmu, uśmiechu, tego, żeby było nam super, bo chyba jest lepiej. No, kwiecień był bardzo pesymistyczny moim zdaniem, szczególnie jak siedzieliśmy zamknięci w domach z tym pięknym słońcem za oknami, to mam nadzieję, że w kwietniu czy w maju, w związku z tym, że już możemy się normalnie też bardziej poruszać, możemy już zacząć normalnie funkcjonować, mając nadzieję, że to też się nie przełoży na jakiś wzrost zachorowalności, że ten maj po prostu będzie dla Was optymistyczny i pozytywny. Tego Wam wszystkim życzę.
No i jeżeli macie jakieś pytania, dzisiaj wyjątkowo bardzo krótką kawę zrobię, bo zamierzam zaraz wskoczyć do jeziora, więc jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam. I od razu zacznę odpowiadać na pytanie Wojtka, który pyta, znaczy tak napisał trochę z pytaniem, to znaczy napisał, że takiego scenariusza, jaki mamy obecnie, chyba nigdy w historii nie przejawialiśmy, to znaczy wysoka inflacja i niskie stopy procentowe. I pyta, jak to się przełoży na cenę nieruchomości i na politykę kredytową. To od razu powiem, Wojtku, ja bym zapraszał po pierwsze na naszą stronę, na nasz kanał po prostu YouTube Mzuri, ponieważ no, dwie kawy temu ja zaraz tam dam YouTube. O, pyk. Mam nadzieję, że się taki call to action właśnie Wam wyświetli. Nie wiem, czy się wyświetla w tej chwili. Na YouTubie znajdziecie różne po prostu nagrania dotyczące rynku nieruchomości, tego jak się ceny zachowują, jak różne rzeczy funkcjonują. I między innymi właśnie rozmawialiśmy 2 tygodnie temu z Adamem Czerniakiem, to jest doktor ekonomii, który wykłada w Szkole Głównej Handlowej. Jednocześnie jest ekspertem Polityka Insight, no i rozmawialiśmy właśnie o tym, jak generalnie makroekonomia, makrogospodarka może, w którą stronę może pójść. W tej chwili mamy wysoką inflację. Typowo wysoka inflacja jest związana z niskim bezrobociem i szybkim tempem rozwoju gospodarczego. To jest taki wskaźnik, inflacja z reguły się bierze właśnie albo z tego, że po prostu gospodarka szybko się rozwija, jest duży popyt na produkty, popyt na pracowników, pracownicy wymagają wyższych wynagrodzeń, produkty też drożeją, stąd mamy inflację. Stąd się naturalnie bierze inflacja. Czasami następuje to podażowej, czyli na przykład jakiś czynnik mocno drożeje, czyli na przykład ropa naftowa. To jest czasami też czynnik proinflacyjny. Dzisiaj mamy tak naprawdę, do marca mieliśmy wysoką inflację taką mierzoną rok do roku, bo marcowa inflacja osiągnęła poziom 4,2% chyba, jeżeli dobrze pamiętam. I generalnie inflacja od początku roku 2020 rok do roku pokazuje wzrost cen o ponad 4%. Natomiast no, jak przyjrzymy się dokładnie marcowi, no to tam już ten wskaźnik zaczął spowalniać. I pierwsze odczyty na kwiecień, takie szybkie wskaźniki wskazują na to, że inflacja w kwietniu wyniesie około 3,2% mniej więcej. Rok do roku. To było, że ceny w kwietniu względem marca, czyli miesiąc do miesiąca spadły. I tutaj mamy szereg czynników, które no po pierwsze widzimy, no to są ceny na stacjach paliw, no bo litr benzyny, jak jechałem tutaj na Mazury, 3,8 zł, więc to staniało po prostu. Tańsze paliwo oczywiście się przeniesie na szereg różnych innych produktów. No i przypuszczalnie będzie raczej, znaczy przypuszczalnie, no definitywnie będzie tak, że część produktów będzie taniała. Przypuszczam, że produkty, no ale nie wszystkie, no bo przykładowo produkty spożywcze, zwłaszcza, nie wiem, warzywa, owoce i pochodne, przypuszczalnie ze względu na przykład na suszę mogą w tym roku akurat drożeć paradoksalnie. I to jest jakby no, szersza analiza, jakby to, co jak się zachowa, ale przypuszczalnie ta inflacja powinna troszeczkę spowolnić. A obniżenie stóp procentowych to faktycznie było raczej działanie Narodowego Banku Polskiego, żeby faktycznie zmniejszyć koszty kredytu. Typowo gdyby było tak, że jest wysoka inflacja i niskie stopy procentowe, to jest tak zwane zjawisko stagflacji. Nie do końca nigdy się nie zdarzyło, bo taką stagflację pewnie mieliśmy przez cały duży kawał komunizmu i to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, ale myślę, że raczej gdyby inflacja miałaby się na wysokim poziomie jakby utrzymywać, to pewnie i stopy procentowe były podniesione, ale raczej to inflacja spowolni. Jak to się przełoży na ceny nieruchomości? No o tym rozmawiałem też w tym nagraniu z Adamem Czerniakiem, jakby dużo mówiliśmy o tym w wywiadzie ze Sławkiem. No najpewniej same ceny jakby nieruchomości takich szeroko pojętych mieszkań, domów, takich szerokiego rynku, moim zdaniem jakoś istotnie nie spadną w ujęciu nominalnym, czyli przy tej wysokiej inflacji no mogą trochę stanieć, ale nominalnie będą tyle samo kosztowały. Natomiast w najbliższym kwartale, w tym kwartale, który jest teraz, no, my zresztą na bazie naszych transakcji, które realizujemy dla naszych klientów, no widzimy, że jest możliwość teraz wyciągania bardzo fajnych okazji cenowych o 5, 10, 15% poniżej jeszcze cen ze stycznia czy lutego. To są nowe oferty, które jeżeli nowe oferty trafiają na rynek, no to one są z reguły przeceniane. I zresztą takie ostatnie analizy rynkowe różnych portali no pokazują, że oferty, które trafiały na rynek jeszcze w styczniu czy w lutym i nie zostały sprzedane, to te ceny są utrzymane. To znaczy ten, kto ją wystawił te mieszkania, okej, on czeka. Natomiast ci, którzy wchodzą na rynek już teraz w trakcie epidemii, no to wchodzą z reguły ze świadomością, że jeżeli chcą sprzedać, to muszą bardzo aktywnie i elastycznie obniżać ceny i faktycznie ci, którzy są przyparci do muru, dzisiaj będą sprzedawali mieszkania z przecenami, ale to już o tym mówiliśmy tydzień temu, 2 tygodnie, 3 tygodnie temu, 4 tygodnie temu. A pytanie, jak się przełoży to na politykę kredytową, no widać na pewno dwa czynniki, to znaczy jeden czynnik, no właśnie to obniżenie stóp procentowych, czyli teoretycznie zwiększenie zdolności kredytowej Polaków, ale z drugiej strony banki równolegle podniosły po pierwsze marżę na produktach kredytowych i po drugie wyśrubowały wymogi, to znaczy wiele, wiele takich typowo ostatnio, niedawno jeszcze takich akceptowanych form zatrudnienia, nie wiem, działalność gospodarcza, czy powołanie do zarządu i tak dalej, i już nie są tak popularnymi, że tak powiem, i akceptowanymi przez banki źródłami dochodu. Więc tak w dużym skrócie, no powiedziałbym tak, że mniej kredytów w Polsce będzie udzielanych, mniejsze wartości, więc ten rynek nieruchomości na pewno będzie zasilany mniejszą ilością pieniędzy. Co raczej będzie wpływało na to, że na pewno nie będzie presji na szybki wzrost cen. Niekoniecznie na spadek, ale na pewno nie będzie tego paliwa, które w zeszłym roku akurat zasilało wzrost cen. Trochę się rozgadałem, <laughs> odpowiadając na twoje pytanie, ale no to tak szeroko, tak naprawdę tam było kilka pytań. Pytanie, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania, bo jeżeli nie, to ponownie życzę wam udanej majówki. Będę życzył wam udanej majówki i sam też się udam, że tak powiem, do skorzystania z chwili, że tak powiem, no, wytchnienia i odpoczynku, żeby skorzystać właśnie z tej ładnej pogody. Nie odpowiedzieliście mi natomiast jednej rzeczy, czy słychać te ptaszki? Bo ja je słyszę i one są naprawdę niesamowite, od nami tutaj kury pieją i ptaszki śpiewają, więc mam nadzieję, że je słychać. O, super, super. Dobra, cieszę się w takim razie, więc słuchajcie, <laughs> z tym pięknym, że tak powiem, zostawiam was wszystkich i życzę wam jeszcze raz udanej majówki. No my tak naprawdę za tydzień kawka 9 maja, no powiemy, jak się zaczyna tak naprawdę maj, bo już widzimy tak naprawdę zwiększenie zainteresowania inwestorów różnymi produktami. Tak naprawdę no, nasze trzy spółki inwestowania grupowego w tej chwili w kwietniu zebraliśmy aż 3 miliony do tych spółek, więc widzimy ten duży pozytyw. I mam nadzieję, że 9 maja już różne fajne, konkretne statystyki będę pokazywał. A 16 maja najprawdopodobniej powitamy Artura Bartnickiego. Miał być za tydzień, będzie za 2 tygodnie. Opowie więcej o tym, co się dzieje w najmie, jak najem, że tak powiem, odczuł koronawirusa i w jaki sposób my z tym koronawirusem w najmie walczymy. I będzie pewnie trochę takich ogłoszeń parafialnych, no, które też w maju planujemy wprowadzić na rynek. Więc słuchajcie, udanej majówki jeszcze raz i do zobaczenia, do usłyszenia.